Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. Kibice Arki Gdynia na meczu z Chrobrym Głogów prezentują oprawę z okazji dziesięciolecia grupy AGNPR, czyli Arka Gdynia Northern Poland Representatives, co w tłumaczeniu na polski oznacza Arka Gdynia Przedstawiciele Polski Północnej. Jest to grupa złożona głównie z emigrantów. Choreografię rozpoczyna wciągnięcie sektorówki na wzór flagi grupy, a na płocie pojawia się transparent o treści „Z dumą prezentuję”. Następnie pojawia się płótno nie dla kasy i poklasku, lecz dla Arki w żółto-niebieskim blasku. Do tego zostaje wciągnięta sektorówka z napisem MZKS Arka po bokach oraz w centralnej części kolejno herb Arki, symbol dziesięciolecia w laurach oraz logo grupy. Do tego płonie pirotechnika. Zobaczcie fragment materiału autorstwa kanału arkowcy.tv. Więcej zobaczycie na kanale Arkowcy TV. Jak oceniacie choreografię? Zapraszamy do kulturalnego komentowania. Dajcie też znać w komentarzu, z jakiego meczu chętnie zobaczylibyście podobną relację. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.